Cześć, a dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam trochę o jednej z moich ulubionych kaw. Jest to kawa Tchibo Privat Kaffee Brazil Mild. Bardzo ciekawa kawa o dość niskiej intensywności, czyli będzie to raczej wybór dla osób, które wolą raczej takie łagodniejsze smaki, łagodniejsze kawy. Wtedy myślę, możecie sobie śmiało celować właśnie w produkt z tej konkretnej serii. Jeżeli chodzi o sam typ produktu, no to w tym przypadku mamy tu kawę ziarnistą, która rzeczywiście znakomicie prezentuje się zarówno w opakowaniu, jak i również już po samym przygotowaniu takiej kawy. Zaraz sobie oczywiście zobaczymy, jak to wszystko wygląda w środku. Zanim jednak o tym, no to może jeszcze nieco o cenie tego produktu. Za takie opakowanie, w tym przypadku pięćset gramów, zapłaciłem około trzydzieści trzy złote, trzydzieści jeden złotych, gdzieś tam w tych okolicach, jak dobrze pamiętam, tyle kosztowała ta kawa, a zatem myślę, że cena dość adekwatna zarówno do ilości, jak i również do samej jakości, bo powiem Wam szczerze, to jest jedna z naprawdę moich ulubionych kaw na rynku. W środku prezentuje to się w taki sposób. Ja już sobie wcześniej właśnie otworzyłem tą kawę, żeby pokazać Wam, jak to wszystko prezentuje się w środku. No i teraz zwróćcie uwagę, takie pojedyncze ziarenka naprawdę bardzo dobrze wyglądają, bardzo dobrze się prezentują, prawda? Rzeczywiście dobre jakościowo. No i przede wszystkim, jak sobie tutaj powąchacie, że tak powiem, zawartości tego opakowania, no to naprawdę znakomicie to wszystko pachnie. Tutaj rzeczywiście taki aromat unosi, bym się, bym powiedział, czekoladowy. Gdzieś tam przewijają się na pewno jakieś ewentualne nuty owocowe, a zatem bardzo unikalne połączenie o niskiej intensywności. No ale powiem Wam, że nie tylko dobrze ona właśnie prezentuje się w opakowaniu, ale również po przygotowaniu ten aromat kawy, ten smak kawy naprawdę niepowtarzalny. Taką kawę trzeba po prostu spróbować, żeby zrozumieć, o czym ja tutaj oczywiście mówię, tak? A zatem ode mnie jak najbardziej bardzo wysoka nota. Ja tutaj wystawiam notę dziewięć i pół na dziesięć. Myślę, że jest to bardzo dobry produkt. Jeżeli nie próbowaliście tej konkretnej kawy ziarnistej Tchibo, no to koniecznie musicie to zrobić, tak? A zatem tyle to ode mnie w tym odcinku. Ja jestem ciekaw też waszych spostrzeżeń, waszych opinii na temat tego produktu. Napiszcie o nich w komentarzu pod filmem, a tymczasem to wszystko. Zachęcam do subskrypcji, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.